p24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.
W hali sportowej Zespołu Szkolno-Przedszkolnego w Humniskach odbywają się 14. Mistrzostwa Województwa Podkarpackiego w boksie olimpijskim. To jedna z najważniejszych imprez bokserskich w roku na Podkarpaciu. Do rywalizacji przystąpiło 97 zawodników z 16 klubów.
Zobaczymy zawodników, w szczególności z Podkarpacia. Zobaczymy medalistów Mistrzostw Polski w finale oczywiście. Mamy ich 25 aż medalistów i zdobywców Pucharów Polski. Także impreza taka szczytna troszkę, bo Mistrzostwo Podkarpacie, jeżeli chodzi o kadeta, to są eliminacje do Mistrzostw Polski. Także myślę, że impreza taka warta uwagi, jeżeli chodzi o Mistrzostwo Podkarpacia, bo mamy tam kilka turniejów przewidzianych w roku, ale to są już turnieje takie, turnieje po prostu.
Bardzo się cieszymy, że taką imprezę udało nam się ściągnąć. Tutaj też podziękowania nie tylko dla samorządu, tak, ale dla wszystkich organizatorów, bo to nie jest też takie proste zorganizować taki event. Coś innego, natomiast też coś bardzo ciekawego w gminie się dzieje. Zawody bokserskie, zawody, które pokazują charakter, które uczą dyscypliny, które przedstawiają właśnie młodych adeptów boksu. I myślę, że w dzisiejszych czasach też nie powinniśmy zapominać o tej dyscyplinie, bo Polska, jak pamiętamy, miała wielu wybitnych pięściarzy. Dlatego tym bardziej cieszymy się, że w gminie Brzozów udało się to zrobić.
Jest to najważniejsze wydarzenie w roku. Mistrzostwa Podkarpacia kreują naszych przyszłych reprezentantów Polski, między innymi w kategorii wiekowej kadet są to eliminacje do ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Z jakimi nadziejami? No ja mam nadzieję, że powtórzymy sukces kilkukrotny już, czyli zdobędziemy Mistrzostwo Podkarpacia drużynowe. No bronimy tego mistrzostwa, staramy się jak możemy. Wystawiliśmy 18 zawodników i zawodniczek do walk bokserskich.
Cieszę się bardzo, że taka impreza jak Mistrzostwa Województwa mogą odbywać się u nas w naszej gminie Brzozów, w miejscowości Humniska. To jest młodzież, która dopiero początkuje, zbiera dopiero pierwsze szlify. Jeżeli chodzi o umiejętności bokserskie, o turnieje, z tego co sobie przypominam, kilkanaście lat temu, ze 14 lat temu, z 15 też tak moi synowie zaczynali. Mnóstwo tych młodych chłopaków i młodych dziewczyn, którzy zaczynają tą karierę na etapie Mistrzostw Województwa, w przyszłości też będzie osiągała wyraźne i zdecydowane wyniki na Mistrzostwach Polski, a może być i nawet, że na Mistrzostwach Europy.
Boks kształtuje charakter?
Czy boks kształtuje charakter? Tak bardzo, z tego względu, że uczy pokory, uczy skromności, I przede wszystkim dyscypliny życiowej, gdzie boks nie jest wykorzystywany na drodze, tylko jest wykorzystany tylko w ringu.
Jest odrodzenie, zmienili się władze w Polskim Związku, widać pracę tych ludzi, więc my w Podkarpaciu tak samo żeśmy się wzięli za robotę i jest tych zawodników dużo, bo po prostu mamy multum. No dzisiaj startuje, w ogóle do Mistrzostw Podkarpacia się zgłosiło 97 zawodników, gdzie zazwyczaj tam było, nie wiem, 50, także jest trochę tych ludzi.
Tym razem wystawiamy najsłabszy ilościowo skład. To jest tylko i wyłącznie Dawid Szychowski w kategorii młodzik 44 kg, aczkolwiek liczymy tutaj na zwycięstwo i powrót Mistrzostwa Podkarpacia do Sanoka. 2 lata temu udało nam się, znaczy nie udało, wywalczyliśmy 3 Mistrzostwa Podkarpacia. W tamtym roku ten start był stosunkowo nieudany, bo mieliśmy tylko i wyłącznie jedno wicemistrzostwo Podkarpacia, mimo tego, że skład był dość liczny, natomiast tym razem ten jeden zawodnik, liczę na jego zwycięstwo. Boksem w naszym klubie jest tak bardzo różnie. Są momenty, kiedy tych zawodników albo chętnych do startów sporo, po czym zapał mija i tych zawodników i chętnych jest mniej. Teraz znowu tych zawodników jest więcej i liczę na to, że w najbliższym czasie pojawimy się w troszkę liczniejszym składzie na zawodach bokserskich, bo jeśli chodzi o MMA, tam te sukcesy są jedne za drugim.
To powiedz mi, jak twoja przygoda z boksem się rozpoczęła?
No ja też inne też sporty trenowałem, ale tak ja sobie też za dużo na judo, na karate, na piłkę, ale w końcu tak szedłem sobie tymi sportami i wybrałem boks w końcu.
Z jakimi oczekiwaniami, z jakimi nadziejami dzisiaj tutaj przystępujesz do tych zmagań?
Nie, ja jestem przygotowany dobrze do tej walki, ja się czuję dobrze, na 100%.
Co jest twoją najmocniejszą stroną, gdy już wychodzisz na ring?
A tak.
Najlepszą obroną jest atak, ta dewiza ci przyświeca.
No tak, no tak, trzeba cały czas tę presję wybierać na zawodnika.
p24.pl. Zaobserwuj nas, zostaw reakcję i bądź na bieżąco.